Cześć! Dziś wjeżdża klasyka, ale jak wjeżdża? Młoda kapustka z wędzonym boczkiem. Pachnie wiosną i domem. A do tego chrupiące placki z ziemniaków i cukinii. Prosto, swojsko i tak smacznie, że sąsiedzi będą walić w kaloryfer. Zaczynamy! Na początek musimy zmontować robota do szatkowania kapusty. No nie myślałeś chyba, że będę szatkował ręcznie tą kapustę. Odcinek by trwał z 50 minut. No chyba byś nie wytrzymał. No dobra. Ale czemu mi to kurde nie pasuje? A może to nie od tego modelu jest? Dobrze, że żona nie widzi, bo zaraz by gadała coś o instrukcji. Nie no, prawie że idealne, no.
A ty jeszcze tego nie złożyłeś? A jak zwykle instrukcji nie wziąłeś? Pokaż to.
A to trzeba było wyjąć. No dobra, gotowe. Jeszcze ostatnia próba. O, działa. I bierzemy się za obieranie kapustki z tych brzydkich liści zewnętrznych. Oczywiście z tym obieraniem nie przesadzaj, bo nie będziesz miał w końcu co do garnka wsadzić. Szkoda, że koty to nie króliki, obym miał na tydzień z głowy. A tak te brzydkie liście muszę wyrzucić. Ale tak na wszelki wypadek wrzucę im je do miski. A może się pomylą. Obraną kapustkę kroimy na mniejsze kawałki, żeby nam się zmieściły do tej dziurki w robocie, żebyśmy nie musieli nogami dociskać. No i widzisz, z tego wszystkiego zapomniałem ci powiedzieć, że co jakiś czas musisz wyłączyć urządzenie, żeby wyciągnąć poszatkowaną kapustę. No niestety, wszystko się tam nie zmieści na raz. A może by tak sobie kombajn kupić? No ale nie, gdzie ja będę go pod blokiem na parkingu trzymał? Okej. Mamy już poszatkowaną kapustę. Robot nawet wytrzymał moje naciski. I teraz trzeba tą naszą kapustkę posolić. Nie za dużo, bo nie będziemy jej kisić, a chodzi tylko o to, żeby nam wodę wpuściła. Posoloną kapustę trzeba wymieszać. I tutaj ważna sprawa. Nie ubijać nogami, tak jak to kiedyś babcia opowiadała. Tylko ręką delikatnie wymieszać sól z kapustą.
No dobra, kapustę mamy posoloną i teraz nie będziemy patrzeć, jak się robi nam w misce ładne bagienko. Tylko bierzemy się za obieranie ziemniaków. Bo dzisiaj będziemy mieli placka po węgiersku, tyle że nie po węgiersku. A ty wiesz, że placki ziemniaczane pojawiły się w Europie dopiero pod koniec XV wieku? Bo wcześniej no nie było ziemniaków. A jak nie było ziemniaków, no to i placków nie było. A jak pojawiły się ziemniaki w Europie, to i tak przez pierwsze 100 lat to była tylko ozdoba doniczkowa. Dopiero podczas wielkiego kryzysu zbożowego ktoś wpadł na genialny pomysł, że w ogóle można takie coś zjeść. I nawet mu smakowało. A pierwsze przepisy z plackiem ziemniaczanym na czele pojawiły się w kuchni niemieckiej, żydowskiej i polskiej. Mniej więcej w XVII albo XVIII wieku. W Niemczech nazywano je Kartoffelpuffer, a w kuchni żydowskiej latkę, a w Polsce to po prostu placek ziemniaczany. Ziemniaki oskrobane, wyszorowane. No i teraz, czym by były placki ziemniaczane, gdybyśmy nie dali do nich cebuli? W XIX wieku w biedniejszych rejonach Europy Wschodniej placki ziemniaczane były czasem jedynym obiadem na cały dzień. A żeby oszczędzać jajka, mąkę, to dodawano cebulę, a czasem nawet i pokrzywę. A teraz mały bonusik. Pokażę Ci, jak się składa robota kuchennego. No bo może nie wiesz. Żebyś nie musiał szukać instrukcji, bo najważniejsze jest profesjonalne podejście. Tak więc większe ziemniaki musimy przekroić na pół albo nawet na 4, żebyśmy się z nimi nie mocowali później przez tą dziurkę. No ledwo zacząłem, a już muszę kończyć, bo miejsca nie ma. Kto to wymyślił takie małe? To jak w dzieciństwie pod blokiem. Najlepsza zabawa wieczorem, a mama woła do spania. Dobra, ostatni raz pokazuję, jak to złożyć.
A, no i jeszcze cukinia. No bo przecież nasze placki miały być z cukinią. Cukinię również ścieramy na tarce albo w robocie. Patrz, a teraz z zamkniętymi oczami składam. No profesjonalizm totalny. Startą cukinię przekładamy do naczynia i sypiemy solą, żeby nam puściła wodę. A dlaczego? Żeby nam nie puściła wody, jak już będziemy robili placki, bo nam się wtedy paćka zrobi. Kapustka puściła nam soki, więc z miski przerzucamy ją do garka i zaczynamy gotować. Jeśli za mało wody puściła, to po prostu dolej, żeby się nie przypaliła. No a czym by była młoda kapustka bez odrobiny wędzonki i przysmażonej cebulki? No w sumie to może i da się zrobić. Ale dla mnie to jakoś jak bigos bez kapusty. Kroimy wędzoneczkę w kosteczkę. Oczywiście zachowując szczególną ostrożność, żeby nam przypadkiem kawałki wędzonego do ust nie wpadły. I wrzucamy na patelnię. Niech one sobie tutaj ładnie zaczynają skwierczeć. A my się bierzemy dalej za cebulkę. Kroimy ją w kosteczkę ze łzami w oczach. Ale to są łzy szczęścia. Jak już się wypłakałeś nad tą cebulą i zrobiło ci się lepiej, to czas najwyższy ją dorzucić do naszego boczusia na patelnię. A tak między nami, to chyba to jest najtańsza terapia, żeby rozładować emocje. No sam zobacz, kilo cebuli to parę złotych, a wizyta u psychologa? Potrzebujesz porady? Daj znać w komentarzu. Odpowiem ci, ile cebuli potrzebujesz. Naszą cukinię odsączamy od tej wody, którą wypuściła i dodajemy do startych ziemniaków. Cukinię oczywiście. Wbij jajo. Nie zapomnij mieszać od czasu do czasu oczywiście naszych skwareczków na patelni, jak i kapustki, żeby nie przywarło. Nasze ciasto ziemniaczane doprawiamy. Odrobina świeżej natki i skrojoną też do ciasta. Na sam koniec do naszych skwareczków dodajemy czosnek. I wszystko razem wrzucamy do kapustki. Niech się teraz wszystko dusi. A my smażymy nasze placki ziemniaczane. I tu nie żałuj tłuszczu. Placki go lubią. Inaczej się złapią patelni i nie będą chciały puścić.
Placki się smażą, a ja Ci wytłumaczę, skąd się wzięła w ogóle tarka do ścierania. Więc wymyślił ją we Francji w 1540 roku pewien francuski jubiler, François Boulier. Tylko że ona w ogóle nie była do ziemniaków, no bo przecież ziemniaków jeszcze nie było. A wymyślona była do tarcia sera i starego pieczywa. Dopiero w XIX wieku ktoś wpadł na pomysł, żeby zetrzeć ziemniaki na placki ziemniaczane. I od razu zrobiły furorę. Gotowe placki odkładamy na ręcznik papierowy, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. Na patelni obok rozgrzewamy tłuszczyk, a na rozgrzany tłuszczyk dajemy mąkę. Odrobina kapusty na patelnię i mieszamy wszystko razem. Jak już zasmażka jest rozmieszana, a konsystencja jest jednolita, wrzucamy wszystko do jednego gara i mieszamy. No, świeża kapustka to i świeży koperek, który doda lekkości i świeżego ziołowego akcentu. Idealny do przełamania tłustości wędzonki. A jak to wygląda razem? Placki dają treść, kapusta daje opowieść. Jedno chrupkie, druga się rozpływa na talerzu. To balans między ciężarem a lekkością, między tłuszczem a ziołowym aromatem, między skwarem a dusznością. I gotowe. Młoda kapustka aż mruczy, boczek rozpływa się w ustach, a placki znikają szybciej niż zdążysz powiedzieć dokładka. Jeśli pociekła Ci ślinka, to znaczy, że było warto. Daj suba, kliknij dzwoneczek i wpadaj po więcej do Doktora Smaków. Do następnego talerza. Angielski, niemiecki, francuski, chiński, a polskiego nie ma.